When you were born, tears of joy, you held
Dlaczego nie upadamy na duchu? Ponieważ pełnimy zadanie, które zostało nam wyznaczone przez miłosierdzie. Oto Bóg w pewnym momencie, kiedy uznaliśmy naszą grzeszność, powierzył nam zadanie. To nie tylko, że nas wyciągnął z błota, oczepał, powiedział, no wiesz, no teraz możesz już zacząć żyć na własny rachunek. Bóg powiedział, jeżeli spotkałeś miłosierdzie, to ono ci pokaże drogę, ponieważ dzięki temu miłosierdziu zobaczyłeś, kim jesteś, zobaczyłeś, jak bardzo możesz posługiwać dla innych. I dlatego, moi drodzy, rozpoznawanie charyzmatów w Kościele jest odpowiedzią na miłość Pana Boga skierowaną do nas. Gdyby nie Jego miłosierdzie, nie wiadomo, gdzie byśmy byli. I dlatego nie robimy łaskę Panu Bogu, kiedy zaczynamy posługiwać w Kościele po to, żeby budować naszych braci i siostry, po to, żeby ich przyprowadzać do Jezusa Chrystusa, po to, żeby zobaczyli zupełnie nowy, piękny świat.
through and through. And the sky.